Ach. Wreszcie wróciłam z tego parku. Ile się szło? Zuzia! Mama! O, jeszcze nie przeszkadzajcie mi! Takiego jak wróciłam z parku taka. Mama, wiem, płacę. Zobacz mnie poczekać. Idźcie, okej? Macie na huśtawkę! Okej. Zuziu! Mam dla ciebie niespodziankę. Jaką? Zbieraj się! Ale gdzie? Jedziemy na weekend do kuzynek. Ja? Do kuzynek? Tak. Pakuj swój plecaczek i jedziemy. Wow, dziękuję, dziękuję, mamo. Wreszcie się zobaczę po tak długiej porze z Hanką. No pakuj się, Zuzia. Kurde. Dobra, to zabieram, to zabieram. Gdy Zuzia się spakowała. Już, mamo, jestem spakowana. Możemy jechać. Dobrze. Chodź, ej, czekaj. Chodź. Dziewczyny, chodźcie, jedziemy do kuzynek. Jej, w końcu zobaczę. W końcu zobaczę. W końcu zobaczę Martynkę. Jej. Auć, spadłam. Idę. Uhuhu, jedziemy. Zabierz bagaże. Okej. W domu kuzynek. Yeah! Dobra. Czekamy. Niech aż wpuszczą. Ding dong, ding dong, ding dong. O, chyba pukają. O! Witaj, Kasia. Magda, hej. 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 Zuzia, ale ty dorosłaś. Ale z ciebie już wielka kocica. O, Ala, ty też już taka duża. Okej. Chodźcie. I oprowadzimy was w domku i no, chodźcie. Nie mogę się doczekać. Chodź, zobaczymy się z Hanką i z Martyną. No tak. Zuzia! Hanka! Hej. No, super, że jesteś. No, przyjechałam do ciebie.
Martyna! Hej, ale mocno się za tobą stęskniłam. O! Hej, Klara. Hej! Siemano. Cześć, Klara. Chodź. Ale fajnie, że jesteś. Zuzia, super, że przyjechałaś. Wiesz co, my na bardzo długim czasie z Haną na ciebie czekaliśmy. Tak, wiem, Klara. Super. No to gdzie mogę iść, żeby odpocząć? Chodź, będziesz spała ze mną. Okej. To ja będę spała z wami. Mogę z wami, masz podwójny materac. Jasne, Klara. Chodź do naszego pokoju. Chodź pokażę ci mój pokój. Na pewno ci się on spodoba. No taki fajny pokój. Mam dużo takich trochę zabawek. Wiesz, że ja się nie bawię zabawkami. Ale ja mam tylko kilka takich małych zabawek. Okej. To zobaczmy je. To chodźcie. Ej, to chodźcie. Chodź, Klara, chodź, Zuzia. Chodźcie, tu mój pokój. Uuu, fajny masz pokój, duży. Tak, tu jest mój pokój. Wow, ale fajne łóżko. I tu jest materac dla ciebie. Ciebie zaraz przyniosę. Okej, ale fajny materac. Mam taki luksusowy. No wiem. O, nie mogę znaleźć. O, znalazłam. Masz. Dziękuję. My będziemy spali na tych. I chodź, tu mam komputer. Możemy zagrać sobie w Fortnite. Fortnite zawsze lubiliśmy grę Fortnite. No więc chodź. A ja pójdę zrobić coś do jedzenia nam. Dobra, Klara. Okej. Ale my tutaj mamy jakieś stare płatki. To dajcie, wyrzucę, wyleję je do kibelka, a zrobię nowe. Spoko, Klara. Czemu powtarzam to cały czas imię Klara? Nie wiem, może po prostu się nie przyzwyczaiłaś do tego. Okej. Ale bitwa! Mega fajna!
O, weź strzel tamtego szybko! No próbuję strzelić, ale nie mogę. Mam nowe płatki! Macie nowe płatki. Dzięki, Klara. Położysz się tu. Okej, spoczko. Tymczasem u małych dzieci. Chodźcie tu. Tu masz pokój. Tak, tu jest mój pokój, tu są moje zabawki. Mam takiego ładnego kwiatka. Patrzcie, pokażę wam je. Takiego kwiatka. Ładny? Ładny. Mam takiego miśka. Nazywa się Lola. Taki. Ale słodka. Takiego. To jest borsuk. Ty jesteś Iza, tak? Mhm. To jest Jacek. Taki króliczek. O. To jest Krysia. Chomiczek. Mhm. A to jest Bernardo. Okej. To ja będę Bernardo. To jak masz na imię? Ja jestem Iza. Iza, ty o. Będziesz miała borsuka, a ty będziesz miała Lolę. Okej? Okej. Bo ja najbardziej lubię Bernardo. Hej wszystkim! Tymczasem w pokoju... Tymczasem w pokoju Hani. Szybko zbijaj go! Wow! No. Zbijaj. Dziewczyny, mogłyście by tak nie krzyczeć. Dobrze, mamo. Klara, ty miałaś wczoraj... Miałaś dzisiaj posprzątać łazienkę. Więc posprzątaj i wrócisz zaraz do dziewczyn. Aha, dziewczyny. Wiecie coś. Klara, miałaś już dawno temu umyć łazienkę. Idź umyć łazienkę. Dobra, dobra, już idę myć łazienkę. A wy nie krzyczcie tak, okej? Dobrze, mamo. Dobrze, ciociu. Wieczorem. Dziewczynki, już jest 19. I ile długo tak siedzieliście i się bawiliście? Odkładajcie zabawki i przebierzcie się w piżamę. I potem do kąpania szybko do łazienki. Tata już leje wodę i będzie was kąpał. O, mama! My się bawimy!
Dziewczyny, ale musicie iść spać. Najpierw do łazienki się wykąpać. Już. Sprzątajcie. A piżamy się nie przebierajcie, przejrzyjcie się w łazience. Dobra, szkoda. Ładnie to musimy ułożyć, bo mama nas zabije po prostu. Układamy. Jak to się układa? A, dobra. Chodźcie, dziewczyny. A, jeszcze ty. O, chodźcie. Idziemy do łazienki. W łazience. Tato, już jesteśmy. O, czekajcie, zrobię wam piany. Cyk, cyk. I wchodźcie. A, to jest moje miejsce. Chodźcie, dziewczyny. Ledwo się zmieściliście, a teraz was umyję. Po umyciu. Już jesteście umyte. Wyjdźcie, a ja ci pomogę się przebrać. Jak masz na imię? Iza. Iza. A wy się sami już umiecie przebrać. Po przebraniu. Okej, idźcie do swoich pokoi. Mama przyjdzie i was uśpi, okej? Okej. W pokoju. Pepe, ścielę łóżko se ścielę. Bu! O, Jezu, dzieci. Kładźcie się spać tu. O. Hej. Kładź się. Ach, ty masz długi ogon, Ala, że normalnie. O. Ech, zaśpiewam wam kołysankę i przeczytam książkę. O, książka. Dawno, dawno, <laughs> dawno, dawno temu żyła se księżniczka o imieniu Patrycja. Patrycja codziennie chodziła na spacery wokół lesie. Po bajce. Śpią. Okej. Ja idę. Idę do dziewczyn. W pokoju Hani. A co wy jeszcze gracie? Hy? Umyła się łazienki Klara? Tak. Nie grajcie. Hanka, wyłączaj. Wyłączaj. Macie wynieść to do kuchni, kąpać się, przebierać, ścielić łóżka i iść spać. I ani jednego horroru, bo potem krzyczycie w nocy. No więc wynieście to. Ty, Hanka, wynieś. Ostatnio masz dzień sprzątania.
Serio? Tak. No właśnie, to wynieś. A, nie ma żadnego dniu sprzątania. Sam wymyśliłaś, się popisujesz przed Zuzią. A, już jest. Okej, to teraz chodźcie, ja se nalśnię wody, a potem wy. Hej, tato. Okej, wykąpiesz się? Tak. Po nalaniu wody. Już se nalałam. O, jak zwykle. Tylko pamiętaj, Hanka, żadnej muzyki, bo dziewczyny już śpią. Dlatego muzyka jest zawsze głośna, więc nie słuchaj. O, mamo! Po wykąpaniu. O, już. Dziewczyny! Teraz ja. Jak to się odkręca? Aj, pomogę ci. Po nalaniu wody. Tak, teraz możesz usiąść. Sialalalala. Po wykąpaniu. Okej, wykąpałam się. Klara! Klara, chodź już! Już. No już, dobra, nie będę mi się chciało nowej. Wykąpię się po Zuzi. Po wykąpaniu. Wybieramy się, ale nie razem wyjdźcie. Zuzia! Po przebraniu. My się przebrałyśmy w łazience, my razem możemy. Okej, chodźcie jeszcze napiszemy mema do mojej koleżanki i możemy iść. A co wy tu jeszcze robicie? Już do spania, już, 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 już. Dobra, ścielmy łóżka. Se już. Po pościeleniu. Ach, dobranoc, dziewczyny. Dobranoc. Dobranoc.